Cześć, cześć kochani. No dostałam taki, taki temat. Czuję obawę, czuję strach przed związkiem, przed tą osobą. <clears throat> Skąd to się bierze? Sprawdzimy, kochani. To jest dosyć, dosyć szeroki temat. Zobaczymy, skąd się biorą lęki, skąd się biorą, kochani, u nas obawy, czemu tak jest. <clears throat> Czy tutaj jest potrzeba lekarska, czy jest potrzeba naprawy duszy. <clears throat> Szeroki temat. Na pewno już każdy z Was gdzieś tam przerabiał, wie, o co chodzi. Moi drodzy, czytanie ogólne, czytanie bezterminowe i kiedy po prostu wpadniecie sobie na ten film, to uważam, że wtedy on <clears throat> będzie miał rację bytu. Miło mi będzie, jak zostawicie łapkę w górę, komentarz. Wszystko zaczyna się od, od tego, że ze sobą nie rozmawiamy. Patrzcie, mamy komunikację jako pierwszą kartę. Osiem kielichów, odejście od tematu. Nie rozmawiamy ze sobą praktycznie. Uciekamy od tematu, wychodzimy z domu. Trójka mieczy, jedna ze stron bardzo przeżywa <clears throat> strachy, lęki i obawy, że zostanę sama, zostanę odrzucona. Rycerz mieczy, no właśnie. Może pojawić się też, kochani, pyskówka. No, <clears throat> myślę, że wiele z Was odnajdzie się w tym czytaniu, dlatego że um, widzę na czytaniach też y, prywatnych, no właśnie, kłótnie, spory y, jako y, hasłem przewodnim każdego dnia. Słuchajcie, to może być też uczucie, że wasza osoba chce wyżej mierzyć, chce być ważniejsza, chce pokazać wam wyższość swoją, tak? Kochani, dużo stresu u was i, i to nie jest tak, że wy się nie przyglądacie tej osobie, bo uważam, że się przyglądacie i to bardzo. Natomiast wiele z was jest sprowadzane do dołu. Bardzo silne karty, bo i zarówno cesarz, jak i król pentakli są bardzo silnymi jednostkami i stąd uczucie właśnie u tej delikatnej królowej kielichów, e, poczucie, <clears throat> może tak zrobimy, poczucie właśnie, że nie nadaje się, że jestem za delikatna, że osoba mnie nie szanuje, nie? Nie ma rozmów. Jest uciekanie i dlatego się boicie, bo nie wiecie, co ta osoba czuje.
Jaki powód? Czy zadaliście sobie pytanie, skąd się wziął ten lęk? Dlaczego to przeżywacie? <clears throat> Czy zostaliście z tym sami? Bo może ktoś z was został z tym sam i nie macie z kim porozmawiać o tym. Może trzeba by było skorzystać z rady właśnie psychologa. A ktoś się boi, bo <clears throat> wy już siebie nie rozumiecie. Wy po prostu się martwicie, że będzie z dnia na dzień gorzej. Wy tylko myślicie o tym, żeby się nie odezwać, żeby nic nie powiedzieć, żeby nie pogorszyć y, sytuacji, nie? A temat ważny dla was, bo nie możecie spać, nie możecie jeść, nie możecie myśleć. Oh. Kochani, rodzi się coraz większa niepewność, strach, wszystko trzymacie w sobie. Nie możecie znaleźć wspólnego mianownika między sobą a waszą osobą. Osoba blisko sercu <clears throat> wydaje się obca. Wydaje się już nie być tą osobą, która była. Bo jeżeli boimy się odezwać, jeżeli boimy się napisać, widzimy, że osoba nam nie odpisuje, lekceważy nas, tak, ignoruje, no to się zastanawiamy, gdzie popełniliśmy błąd. Czemu on się od nas odwraca, czemu od nas ucieka. Może problem leży w domu rodzinnym, że tam się po prostu nie rozmawiało o problemach, <clears throat> ucinało się. Ojciec z matką kłócili się za drzwiami, bicie i tak dalej. I ta osoba myśli, że wy tego nie przeżywacie. Hmm. Bardzo się boicie mm, powtarzania e, schematów. Może mieliście właśnie wy tak w domu. Bardzo się boicie, moi drodzy, tego, żeby mm, ta osoba nie zobaczyła, że się panicznie boicie jej, bo sądzę, że ktoś z was się boi, po prostu boi się tej waszej osoby, nie? I Mam też z tyłu głowy takie poczucie, że ta trójka mieczy mówi, że już się kiedyś sytuacja podobna zdarzyła <clears throat> i dlatego nie chcecie wrócić do tej niepewności, do tego stanu zatrzymania. Nawet boicie się, że zostaniecie sami. Nawet podejrzewam, że podobny, nie chcę powiedzieć układ, rozkład, ale podobna sytuacja mogła być w dzieciństwie. Czuję całą sobą. Nikt nie chce pracować nad sobą. Myślę, że ta wasza osoba gdzieś tam zachowuje się jak singiel, jak osoba, która no, paradoksalnie jest w związku, a zachowuje się, jakby nie była w związku. I dla was się wydaje, że już najgorsze za wami, ale przeżywacie w środku bardzo. <clears throat> I często wpadacie właśnie, tak jak ja mówię, w ślepe zaułki, uliczki, tak? Czyli powtarzamy non-stop ten sam błąd. Nie rozmawiamy, nie mówimy, mamy ciche dni. Nie idziemy na konsultacje, czy też jak to się mówi, do gabinetu, żeby ktoś nam pomógł, tak? Bo nasza osoba tego nie chce, bo przecież to nie jej wina. A więc znowu żyjemy w niepewności, znowu w, na, w naszym życiu jest zamiatane pod dywan i znowu wracamy do tego samego. Hmm. Mam wrażenie, że jest to dzisiejsze czytanie do osób, które się strasznie boją odezwać, <clears throat> które mają nad sobą bardzo silną osobą psychicznie, fizycznie, a nawet boją się zostać same, że nie będą miały co do gara włożyć. Uważajcie, bo możecie mieć, moi drodzy, napady paniki. Możecie różne tam, jak to tak delikatnie powiedzieć, sny. I mam wrażenie, że ktoś z Was chce mi tutaj powiedzieć, że jak to tak delikatnie powiedzieć, nikt Was nie przytula, że mówicie, że tego nie było, że poradzicie sobie, że ta osoba się zmieni. Tak, mam wrażenie, że jej bronicie. A zamiast tego jest coraz gorzej, dziesięć różdżek, nie?
A w was jest coraz więcej lęku, coraz więcej obaw. I tak kopię, kopię głębiej i tak czuję, <clears throat> że żyjecie wspomnieniami z lat poprzednich, że kiedyś było dobrze, nie? Nie chcecie rozkopać tego, co jest teraz, <clears throat> bo nie chcecie rozwalić rodziny, nie chcecie zdenerwować tej osoby i uważacie, że problemy zostawiamy w domu, bo powstaną plotki, bo inni będą mówić na wasz temat, a nie zrozumieją was i podejrzewam, że wiele z was się po prostu nie odzywa i tak żyje. Albo tak żyło, albo się po prostu odnajdziecie w tym czytaniu. <clears throat> Dopóki ta osoba nie zdecydowała się odejść, zostawić i pójść sobie. U was mogły być i zdrady, mogły być i osoby trzecie, i zakochanie w pracy, w innych osobach. I mogliście zajść w tą ślepą uliczkę, moi drodzy. I walczyliście z wiatrakami. Może i próbowaliście rozmawiać, ale to było bez sensu, jak groch o ścianę. Przeważnie osoba uciekała z domu, wychodziła, to nie jej wina. A wy macie bardzo delikatną naturę. <clears throat> I wiele z was ma wyrzuty sumienia do dzisiaj. Wiele z was opłaciło to kosztem zdrowia. Wiele z was nie wie, co to jest dotyk fizyczny, co to jest miłe słowo. Nie pamięta tego. Może i nawet tego nie było. Boję się też powiedzieć, że czujecie, jakbyście <clears throat> dostali za karę tą osobę. Ale to wszystko, kochani, się działo w tej osobie i musiało kiedyś wyjść, wybuchnąć. Myślę, że komunikaty były wcześniej wysyłane, tylko my, kochani, nie chcieliśmy tego dostrzec, bo mieliśmy różowe okulary. Ta karta pierwsza jest aż różowa, widzicie? Różowe okulary były ubrane. I dopóki ta osoba nas nie dokopała, nie odeszła, nie zraniła, nie zdradziła, to myśleliśmy, że, że będzie lepiej. Dawaliśmy jej szansę, dawaliśmy roz, rozmowy. <clears throat> Może i nawet były rozmowy z kimś ważnym, ale Nigdy nie myśleliście o, o sobie, dlaczego się tak czujecie, dlaczego dajecie sobą tak pomiatać, dlaczego ta osoba się tak zachowuje. I tutaj myślę, że wiele kwestii naraz złożonych się tutaj składa niestety i powiem tak, zabrakło szacunku do siebie. I obojętnie, czy to wy powiedzieliście dość, czy ta osoba powiedziała dość, to dzisiaj chyba jesteście już o wiele, wiele mądrzejsze. Myślę, że z tym sądem ostatecznym najbardziej, kochani, <clears throat> to czuć, że zrozumieliście swoje miejsce na ziemi i już wiecie, czego chcecie, a czego nie chcecie trzymać, tak? Czego się po prostu puścić, że tak brzydko powiem. O. Mm. Jest to trudne czytanie, tak właśnie myślałam. I trudne karty wyszły, bo kochani, <clears throat> ktoś może jest teraz w związku nadal i czuje się bardzo samotny, tak? Ale ten związek już mentalnie on się rozpadł. Jego już nie ma. Osoba wychodzi, nie wraca, mm, krzywdzi słowami, może nawet i dochodzi do rękoczynów. Mm, powoli prze, przemoc psychiczna jest gorsza, kochani, chyba niż, niż bicie. I znowu wiele aspektów się tutaj na siebie nakłada. Żyjemy dla dzieci, żyjemy dla opinii, co powiedzą w pracy, co powiedzą sąsiedzi. <clears throat> I lęk rośnie w nas. I z tym lękiem musimy żyć. Ktoś z was musi. Musi puścić. Albo już puścił. Bo relacja z drugim człowiekiem jest fajna, jeśli jest uczciwa, jest lojalna. Jeśli się ma wsparcie, a nie tylko y, mierzy się z tym sam. Myślę, że ktoś zaczął nad wami dominować i już myślicie o tym, że samemu będzie lepiej, że będziecie bardziej szczęśliwe. <clears throat> Tylko bardzo często myślicie o dzieciach, co to będzie, co inni powiedzą, nie? Dlatego powiem tak. Jest jeszcze, czego oczekują nas inni i mam wrażenie, że jeszcze możecie przez chwilę udawać, mówić, jest wszystko w porządku, ale przyjdzie taki moment, kiedy powiecie też dość, że już nie, nie dacie rady i stawicie czoła lękom, obawom i, i trzeba będzie zająć się sobą, swoim zdrowiem, swoim życiem. Otworzyć się na życie, a nie żyć w iluzji, w kłamstwie.
Hmm. Podejrzewam, że jeżeli mamy problem, to szukajmy pomocy u koleżanki, kolegi, psychologów. Nie starajmy się, kochani, na siłę wszystkim mówić, że jest fajnie, jest dobrze, tak po angielsku, bo okłamujemy siebie. A najważniejsze jest to, żebyśmy wyszli do ludzi, żeby ludzie zauważyli, podali nam rękę. Trzeba się odkryć przed kimś, przed kimś, a nie żyć schowanym. <clears throat> I powiem wam, że wasze życie będzie wartościowe, kiedy zrozumiecie wy tam, że to wy jesteście najważniejsi. Myślę, że najbardziej wartościowe związki to są właśnie takie, które są otwarte, uczciwe, a nie takie, które sprawiają tylko ból i ciężar. A my ludzie potrzebujemy rozmów, potrzebujemy drugich osób. Jeśli to nie ta osoba, to może lepiej zróbmy to dla dzieci, bo dzieci to też widzą. Ja myślę, że ktoś z was musi to przemyśleć. Zajrzeć w głąb siebie. Czego ja potrzebuję? Tej awantury, tej gonitwy. Czy może wrócić do siebie i zacząć kochać siebie? I tak was zostawiam, kochani, żebyście przemyśleli sobie. Bardzo fajny temat. Bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie o lajku, komentarzu. Jeżeli ktoś chce czytanie prywatne, zapraszam, kochani, przez maila. kartynamilosc małpa gmail kropka com. Do usłyszenia. Pa, pa.